Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ogłoszona została oficjalnie walka między Tomkiem Adamkiem i Mamedem Khalidovem i parę słów na ten temat. Nie to, żebym jakoś specjalnie się emocjonował tym pojedynkiem, bo jak wiemy, Tomek już w boksie nic nie osiągnie, jest to forma zabawy. W jego wykonaniu Mamed Khalidov nie jest pięściarzem, ale kilka rzeczy mnie po tym ogłoszeniu cieszy. Po pierwsze, walka odbędzie się w organizacji sportowej. Arena pojedynku będzie taka jak arena MMA, czyli klatka, ale nie zmienia to faktu, że jest to walka pięściarska, bo zasady są pozostałe takie jak w boksie zawodowym. Walka zakontraktowana na 6 rund, rękawice bokserskie, także tutaj nic się nie zmienia. Ale miejsce odbywania się tego pojedynku jest to Federacja Sportowa KSW, która jest utożsamiana oczywiście ze sportem. Jest to chyba największa w tej chwili organizacja MMA w Europie i bardzo prężnie rozwijająca się, i mimo że ma jakieś tam freak fighty w swoim dorobku i nawet można by powiedzieć, że jest pionierem na polskim rynku, jeśli chodzi o freak fighty, bo te początkowe na przykład pojedynki Mariusza Pudzianowskiego to były absolutnie freak fightami, no to mimo wszystko bazuje ona na walkach sportowych i na rywalizacji sportowej i idą tam zawodnicy, ci wszyscy, którzy nie walczą na najwyższym poziomie w UFC, to na pewno znajdują się w federacji KSW, więc to jest nasza rodzima, bardzo mocna federacja sportowa. To jest pierwsza rzecz, która mnie cieszy. Druga rzecz, że rywalem Tomka będzie sportowiec z krwi i kości, legenda sportów walki w Polsce. Tak jak powiedziałem, tutaj poziom Mameda Khalidowa w boksie nie jest znany na pewno szerszej publiczności, bo o sparingach Mameda na przykład ja słyszałem w boksie, próbował wielokrotnie z pięściarzami tych sparingów. Oczywiście Mamed też nie jest zawodnikiem sparingowym, więc jestem przekonany, że w walce będzie zdecydowanie w lepszej dyspozycji niż na sparingu. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że nie jest to na pewno pięściarz i nie powinien być bardzo dużym wyzwaniem dla Tomka Adamka.
Ale jest to duże nazwisko kojarzące się tylko i wyłącznie ze sportem, także tutaj to jest bardzo dobry strzał PR-owy, jeśli chodzi o naszego mistrza, no bo już były podejrzenia, łączenie go w różnych freakowych federacjach z różnymi osobami niekojarzonymi ze sportów walki, to na pewno by było dla niego bardzo, bardzo szkodliwe. Więc tu już dwie rzeczy pozytywne w tym wszystkim. Kolejna rzecz to zasady. No, będą to zasady boksu zawodowego, więc Tomek tutaj mimo swojego wieku poniżej jakiegoś poziomu nie spadnie. Gorzej jakby było oglądać Tomka gdzieś tam tarzającego się po ziemi i kopiącego low kicki. No tego bym oglądać nie chciał. Widziałem tam fragmenty treningów z moim kolegą Łukaszem Jaroszem. Łukasz to jest stary wymiatacz, jeśli chodzi o sporty walki, mistrz świata w kickboxingu zawodowym w K1. Kawał naprawdę zawodnika, wcześniej świetny karateka. No i on mógł Tomkowi pokazywać, jak to robić, ale niekoniecznie Tomek by to dobrze naśladował. Wyglądałoby to na pewno karykaturalnie, tak samo jak wszelkie obalenia, upadki i praca Tomka w parterze. Pomijając nawet fakt, że Tomek jest wojownikiem z krwi i kości i trenował sport na wysokim poziomie, ale ta głęboka specjalizacja powoduje, <clears throat> że no, jak przyzwyczailiśmy się człowieka oglądać na pewnym poziomie zaawansowania technicznego, sprawności fizycznej, no to później jak zaczyna robić co innego, no to mogłoby to wyglądać śmiesznie. No, podobnie jakby przeszedł powiedzmy LeBron James, czy nawet nie, Michael Jordan, który wracał, pamiętacie, kiedyś do Washington Wizards już po karierze, tak naprawdę już był jedną nogą jako prezes czy współwłaściciel wielkiego klubu właśnie Washington Wizards i wrócił sobie grać, no to nie grał na tym samym poziomie, do którego nas przyzwyczaił, ale jeszcze jakoś to wyglądało. Ale wyobraźcie sobie, żeby ten Michael Jordan poszedł grać w piłkę nożną. No to już tak dobrze by to nie wyglądało i tu by było tak samo. Także zasady bokserskie to jest ponownie to, co warto podkreślić na plus po tym ogłoszeniu. A co do samego pojedynku.
Tak jak powiedziałem, arena walki będzie klatka i to jest jeden plus Mameda Khalidowa, którego znam serdecznie, pozdrawiam, bardzo miły gość, zapraszał tutaj zresztą na ten kanał bokserski i to jest jeden plus. Mamed jest młodszy, chyba 4 lata z tego co pamiętam, to jest drugi plus Mameda. Kolejna rzecz, Mamed ma świetny timing, naprawdę rewelacyjny. I to z racji wieku i predyspozycji lżejszej trochę wagi, to może być kolejny jego atut. I to by było na tyle chyba w tym pojedynku, bo tak. Pracą nóg chyba, że jest lżejszy, którą zawsze miał dobrą Mamed, raczej Tomka nie powinien zaskoczyć. Szybkością rąk, no nawet jak ten timing wykorzysta i trafi gdzieś Tomka Adamka, no to Tomek do końca kariery jednak pokazywał jedno, że on potrafi przyjąć mocne uderzenie i jeszcze widzi sporo, więc tutaj nawet jak Mamedowi się jakaś sztuczka uda, a on jest zawodnikiem, który generalnie bazuje na tych sztuczkach, timingu, nieprzewidywalności, no to efekt takiego celnego ciosu może być zaskakująco słaby. Może zaskoczyć samego Mameda, bo to jest jednak inny rodzaj walki. Ja może nie przeskakiwałem aż tak, no ale miałem okazję, znaczy dokładnie tak, no bo ja miałem z kolei epizod w mieszanych sztukach walki, bardzo dużo walk w kickboxingu, to jest inne tempo rywalizacja. Tempo to jest kolejna rzecz, która na pewno nie będzie sprzyjała Mamedowi, bo Mamed, jeśli w ogóle w MMA znajdować jakieś jego słabe strony, to to, że tego wysokiego tempa walki nie lubi. On lubi sobie przypatrzeć się rywalowi, on lubi zaskoczyć go, on lubi znaleźć jakieś rozwiązanie, natomiast generalnie tempa walki nie lubi trzymać, on nie jest takim zajeżdżaczem, a Tomek te tempo myślę, że będzie mógł trzymać, bo od długiego czasu jest w treningu. Wcześniej bywało różnie, natomiast teraz Tomka charakteryzuje i higieniczny tryb życia, i no jednak taki sportowe podejście do wszystkiego. Przede wszystkim to już jest jego taki trochę styl życia, bo różnie to bywało po tych krótkich zakończeniach kariery, natomiast teraz wszystko się unormowało i na pewno Tomek będzie umiał to tempo przytrzymać.
6 rund to jest raczej na korzyść Mameda Khalidowa. Tutaj te negocjacje były na pewno gdzieś tam takie, żeby część rzeczy sprzyjała Tomkowi, ale część jednak Mamedowi. Większym nazwiskiem mimo wszystko jest Tomek Adamek, który osiągnął Mistrzostwo Świata w boksie. Mamed był mistrzem KSW, ale za takie Mistrzostwo Świata mieszanych sztuk walki MMA na pewno uznaje się Mistrzostwo UFC. Ja jako laik to tak widzę i wiele osób ze środowiska też. Pas UFC waży zdecydowanie więcej. To jest taki pas prawdziwego mistrza świata mieszanych sztuk walki. Więc tutaj Tomek Adamek, jeśli o to chodzi, to jest wyżej w tej hierarchii i on pewnie negocjował więcej warunków na swoją korzyść, natomiast 6 rund to jest bardziej pod Mameda, natomiast przy tym tempie walki to i tak uważam, że to będzie sporo. Siła fizyczna. Generalnie rzecz biorąc, powinna być po stronie Mameda. Widzieliśmy na przykład Rutka, który przechodził z KSW właśnie do boksu. Tam walczył i z Runowskim, i z kilkoma innymi, ale średnimi zawodnikami. I on tą siłą był w stanie albo wytrzymywać cały pojedynek, albo nawet wygrywać. Chyba z Kiwiorem wygrał, natomiast tutaj siła nie będzie fizyczna po stronie Mameda, bo generalnie Mamed jest śliski, szybki, nieprzewidywalny, to jest taki kot, natomiast no, nie jest zawodnikiem takim, który wyniósł taką czerstwą, zapaśniczą siłę z tych mieszanych sztuk walki, jaką właśnie prezentuje Rutek. I tutaj Tomek Adamek, który jest cięższy, którego ciało jest zdecydowanie mocniejsze, na pewno będzie tą siłą fizyczną przeważał. Także po stronie Adamka będzie tempo walki, siła fizyczna, technika pięściarska, na pewno składanie ciosów w kombinację, co będzie najtrudniejszą sprawą Mameda Khalidowa, o ile Tomek zdoła do niego dojść, ale myślę, że praca nóg mimo wieku, bo nogi z wiekiem uciekają pierwsze i mimo tego, że Mamed będzie lżejszy od Tomka, a Tomkowi nigdy szybsi zawodnicy nie pasowali, to też powinna być po stronie Tomka Adamka, bo to nawet nie chodzi o samą szybkość nóg, ale też o założenia taktyczne, umiejętność zamykania ringu, skracania tego dystansu, więc łączenia w kombinacji pracy nóg i rąk, więc to też powinno być teoretycznie na korzyść Tomka Adamka. I Ja myślę, że biorąc to wszystko pod uwagę, murowanym faworytem do zwycięstwa w tym pojedynku jest Tomek Adamek. Te rękawice dziesiątki to niektórym tylko się wydaje, że one są tyle większe od tych do MMA, ale ta powierzchnia uderzająca sama jest bardzo, bardzo podobna i cios domkniętą rękawicą boli być może tak samo. To powierzchnia chroniąca w rękawicy bokserskiej jest większa, więc jak człowiek weźmie takie, nie wiem, Tomek w grantach chyba walczy, jak weźmie takie rękawice, które biją, no to tutaj Mamed nie będzie żadnej różnicy czuł poza różnicą w sile ciosu, bo myślę, że nikt go tak mocno jeszcze nie uderzył, więc w momencie, kiedy się zmęczy, to może mieć nawet problem z tym, żeby wytrwać w tym pojedynku do samego końca. Czyli jak ja bym miał stawiać na tą chwilę, a myślę, że nie będę mocno rozpatrywał tej walki, nawet przy zbliżającej się jej terminie, to postawię na Tomka Adamka w późniejszych rundach przez być może techniczny knockout, być może Mamed zmęczony nie wyjdzie do kolejnej rundy, tak by nakazywał rozsądek. Ale tak jak powiedziałem, największy plus, że Tomek zmienił trochę optykę, że gdzieś tam coś się nie poukładało w pierwotnym planie i ta rywalizacja dojdzie do skutku w klatce KSW, a nie innej. Pozdrawiam serdecznie.